Jak poszło?
Dobrze. Dobrze. Myślałyśmy, że będzie więcej matematyki, ale było dużo geografii i fizyki. My wszystkie takie przerobiliśmy, nie? Tematy.
Tak? Jakie plany na przyszłość?
Szóstka. Zostajemy w szóstce i medycyna.
Też?
Dobrze poszło, no było dość proste. Było mało matematyki, było sporo geografii, ale ogólnie myślę, że dobrze.
Coś trudnego na teście? Czy wszystko?
W te fałdowania w zadaniu czwartym bodajże, co było pierwsze, węgiel kamienny, fałdowanie, to było ciężkie.
Mhm. Plany na przyszłość?
Medycyna?
Przygotowywałyśmy się bardziej na matematykę, a było więcej geografii i biologii, tych przyrodniczych nauk. Jakoś tak.
Takie same wrażenia?
Tak.
Zostajemy tutaj w szkole, w liceum.
No tak.
Tak?
Potem gdzieś może na medycynę czy coś, nie wiem.
Jak poszło?
Może dobrze, może nie, no nie wiem, ciężko tak powiedzieć.
Coś was zaskoczyło negatywnie?
No w sumie zadania z geografii dotyczące wydobycia węgla na przykład, bo nie do końca wiedziałem, no ale może się uda.
A ciebie?
Mnie właśnie też zadanie z geografii, tak.
Mhm. Plany na przyszłość?
Dostać się tu do szkoły przede wszystkim.
Tak.
Wszyscy napisaliśmy gorzej, niż oczekiwaliśmy.
Poważnie? A co was zaskoczyło?
Zadania. <laughs> Zadania, które były trudniejsze niż w zeszłym roku. Tak. I
Z jakiego przedmiotu?
<laughs> głównie z fizyki.
Aha. Okej, plany na przyszłość?
Chcę zostać listonoszem. Albo...
On chce zostać drwalem.
<laughs> Nie, listonoszem, naprawdę tak.
A tobie jak poszło?
Także dziękuję.
Słucham, mi poszło podobnie jak koledzy, no myślę, że w porządku. Chociaż pewnie trochę gorzej niż oczekiwałem. Ale myślę, że to, że tak powiem, na tle wszystkich innych gimnazjalistów i gimnazjów będzie wynik bardzo dobry, tak jak oczekiwałem.
A ty kim chcesz zostać?
Ja chcę zostać listonoszem.